Cześć, tu Radek. Moje filmy powstają dzięki patronom, za co im serdecznie dziękuję.
Czy twoja działka kryje wstrząsające niespodzianki? Ja jestem spokojny. Zdiagnozowałem działkę z ongeo kropka p l. Ty też zasługujesz, by wiedzieć wszystko o działce, którą posiadasz lub kupujesz. Zdiagnozuj działkę z ongeo kropka p l.
Dziś został otwarty szesnastokilometrowy dwujezdniowy, ostatni już odcinek drogi ekspresowej S trzy między Legnicą a granicą z Czechami. Jest nim fragment od węzła Bolków na połączeniu S trzy z D K pięć do węzła Kamienna Góra na połączeniu S trzy z byłą drogą krajową numer pięć. Głównym wykonawcą prac była firma PORR. Trasę budowano w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. W ciągu drogi znajdują się cztery tunele, po dwa dla każdego z kierunków. Te dłuższe mają dwa tysiące trzysta metrów długości i są od dziś najdłuższymi tunelami pozamiejskimi w Polsce. Krótsze mają trzysta dwadzieścia metrów. Najdłuższym tunelem drogowym w Polsce pozostaje ten w ciągu trasy S dwa w Warszawie długości dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć metrów. Nad tunelami umożliwiono przemieszczanie się zwierząt po powierzchni terenu. Na północ od długich tuneli od strony Bolkowa zostało wybudowane lądowisko dla helikopterów. Wzdłuż nowej trasy, kilka kilometrów na północ od węzła Kamienna Góra Północ, po obu stronach wybudowana została para parkingów Jaczków Wschód i Jaczków Zachód. Będzie z nich niesamowity widok między innymi na Śnieżkę. Parkingi posiadają pierwszą kategorię, czyli funkcję wypoczynkową. Są wyposażone w parking dla samochodów osobowych, autobusów, miejsca postojowe dla osób niepełnosprawnych, pasy manewrowe, urządzenia higieniczno-sanitarne oraz oświetlenie. Docelowo parkingi będą miały status drugiej kategorii. Poza elementami wymienionymi w przyszłości będą posiadały również stację paliw oraz restaurację. Przetarg na dzierżawę zostanie ogłoszony po oddaniu do użytku drogi S trzy. Podczas budowy wybudowano między innymi kilkadziesiąt obiektów inżynierskich, między innymi wiadukty, mosty, przejścia dla zwierząt i przepusty. Wartość kontraktu to około miliard czterysta pięćdziesiąt milionów złotych. Kilka najważniejszych informacji o tunelach. Drążenie od strony portalu południowego rozpoczęło się w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, natomiast od strony północnej w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na konstrukcję tunelu T S dwadzieścia sześć składają się dwie nawy główne dla ruchu pojazdów, osiem przejść ewakuacyjnych poprzecznych dla ludzi oraz jeden przejazd awaryjny w środku tunelu, gdzie zmieści się nawet pojazd straży pożarnej. Tunel wydrążony został metodą górniczą w technologii N A T M, czyli New Austrian Tunneling Method, czyli nowa austriacka metoda, która została wybrana między innymi ze względu na budowę geologiczną górotworu przekrój poprzeczny tunelu oraz jego długość. Podstawową zasadą tej metody jest drążenie przy wykorzystaniu możliwie w jak największym stopniu efektu samonośności górotworu, będącego podstawowym elementem obudowy wstępnej. Najważniejszymi czynnościami przy tej metodzie jest prawidłowe wykonanie wyłomu, wykorzystanie naturalnego rozkładu naprężeń oraz bezzwłoczne wykonanie obudowy wstępnej. Więcej szczegółów i informacji o samym tunelu możecie znaleźć w filmie, który nagrałem podczas wizyty podczas budowy. Materiał wyświetla się w prawym górnym rogu oraz w linku w opisie. Na otwartym dzisiaj fragmencie drogi nie ma żadnych węzłów. Nadmienię tylko, że w mojej opinii, ale nie tylko mojej, jest to poważny błąd, ponieważ nowa arteria przebiega tuż obok Wałbrzycha i miasto to zostało bardzo pominięte podczas planowania dojazdów do trasy S trzy. W Wałbrzychu mieszka obecnie około sto jeden tysięcy osób, a dojazd do nowoczesnej trasy jest bardzo zły. W przyszłości trochę się on poprawi, bo możliwy będzie dojazd pośrednio poprzez węzeł na planowanej drodze S pięć na wschód od Świebodzic. Natomiast miasto nie ma żadnej porządnej drogi bezpośrednio do S trzy. Uważam, że pomiędzy węzłami Bolków a Kamienna Góra Północ powinien zostać wybudowany dodatkowy węzeł w okolicy wsi Nowe Bogaczowice. W tej wsi i tak jest już wybudowany wiadukt nad S trzy, więc węzeł nie wymagałby nawet budowy dodatkowych wiaduktów. Z tego miejsca do ronda w Wałbrzychu jest jedynie jedenaście kilometrów, natomiast od granicy miasta do S trzy w linii prostej jest jedynie siedem kilometrów. Nie wiem, czy istnieje inne tak duże miasto nie tylko w Polsce, ale nawet w Europie, które ma tak blisko swoich granic drogę ekspresową czy autostradę, a nie ma z nią połączenia. Co ciekawe, opcje wyznaczenia połączenia Wałbrzycha z drogą S trzy podobnym śladem były proponowane poprzez samorządowców. Szkoda, że takich rozwiązań nie uwzględniono. Mimo że trasa S trzy jest już wybudowana do samej granicy z Czechami, to odcinkiem długości dwóch i ośmiu dziesiątych kilometra od węzła Lubawka do granicy nie możemy na razie podróżować. Na ten moment można powiedzieć, że droga dosłownie kończy się w polu. Do czasu, aż Czesi nie wybudują pierwszej części swojej autostrady D jedenaście, ten odcinek będzie nieczynny. Z racji tego, że po czeskiej stronie droga krajowa numer szesnaście ma ograniczenia tonażowe, to na południe od Lubawki nie będą mogły jeździć pojazdy ciężarowe powyżej dziewięciu ton. W Republice Czeskiej brakuje około czterdziestu kilometrów, żeby połączyć S trzy z D jedenaście. Termin oddania drogi po czeskiej stronie to dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, aczkolwiek prace jeszcze się nie rozpoczęły nigdzie, więc tej daty nie brałbym jako pewnik. Na nieczynnym odcinku w Polsce znajduje się para parkingów, gdzie będzie możliwość prowadzenia kontroli granicznych. Otwierany odcinek kończy pewien etap budowy drogi ekspresowej S trzy. Od dziś na tej trasie nie ma już żadnej przerwy pomiędzy Troszynem na północy kraju a Lubawką tuż przy granicy z Czechami. Droga przechodzi między innymi koło Szczecina, Gorzowa Wielkopolskiego, Zielonej Góry i Legnicy. Cała trasa liczy czterysta trzydzieści pięć kilometrów i ma po dwa pasy ruchu w każdą stronę na całej swojej długości z dwoma wyjątkami.
Pierwszy to łącznica węzła Klucz na południe od Szczecina. W tym miejscu droga S trzy posiada po jednym pasie ruchu w każdą stronę. Drugie miejsce to sześciokilometrowy fragment od węzła Polkowice Południe do węzła Lubin Północ. Tutaj S trzy posiada po trzy pasy ruchu w każdą stronę. Droga ekspresowa stanowi część międzynarodowej trasy E sześćdziesiąt pięć wiodącej z północy Europy na południe. Łączy ona Malmę w Szwecji z miastem Chania na greckiej wyspie Kreta. I tutaj należy mocno zaznaczyć i bardzo pochwalić Polskę, ponieważ patrząc na inne kraje, to stan naszej drogi jest nieporównywalnie lepszy niż w innych państwach, przez które przechodzi trasa E sześćdziesiąt pięć. Trasa S trzy jest też drogą, po której najszybciej możemy się dostać z gór nad morze i odwrotnie. Według Google Maps taka podróż zajmie nam około czterech godzin. Jeszcze kilka lat temu liczba taka była nierealna. W Polsce w ciągu drogi S trzy znajdować się będzie docelowo sześćdziesiąt jeden węzłów drogowych. Na ten moment brakuje siedmiu, które są w budowie od Świnoujścia do Troszyna oraz jednego na południu kraju. Głównymi węzłami drogowymi, czyli tymi, gdzie S trzy krzyżuje się z innymi drogami ekspresowymi lub autostradami i które powinny być oznaczone takim symbolem, są węzeł Goleniów Północ na połączeniu S trzy z S sześć. Obok tego węzła istnieją prywatne parkingi Goleniów Żdżary po stronie wschodniej i Łozienica po stronie zachodniej. Te parkingi są bardzo małe i w weekendy wakacyjne powodują powstawanie ogromnych korków. Często zatory mają nawet kilka kilometrów do zjazdu na nie. Sytuacja ta doprowadza do wielu wypadków. Według obowiązujących przepisów parkingu po wschodniej stronie nie powinno być w ogóle, bo jest zlokalizowany zbyt blisko węzła Goleniów Północ. Od tego momentu trasa S trzy prowadzi przez trzydzieści siedem kilometrów wspólnym śladem z S sześć, a później z A sześć. Drugi węzeł, gdzie S trzy łączy się z inną drogą ekspresową, to Szczecin-Kijewo. Tutaj za kilka lat od strony wschodniej zostanie doprowadzona droga S dziesięć od strony Stargardu, Piły i Bydgoszczy. Następny bardzo ważny węzeł to Klucz. Tutaj S trzy odbija na południe, a w kierunku południowo-zachodnim prowadzi autostrada A sześć. Więcej o nim oraz o korkach, jakie tworzą się na wspólnym fragmencie A sześć i S trzy z powodu złej organizacji ruchu na tym węźle, a także o tym, jak można niskim kosztem to poprawić, mówiłem w filmie, który widzicie w prawym górnym rogu oraz opisie filmu. Kolejny bardzo ważny węzeł to Jordanowo. Tutaj S trzy w relacji północ-południe krzyżuje się z autostradą A dwa relacji wschód-zachód. Można śmiało powiedzieć, że jest to jeden z najważniejszych węzłów w zachodniej części kraju. Z uwagi na konieczność usytuowania w środku punktu poboru opłat, węzeł ten został zaprojektowany jako podwójna trąbka i jest dość niewydolny. Kolejny węzeł, który jeszcze nie jest, ale w przyszłości będzie jednym z głównych węzłów, to Głogów Zachód, gdzie za około cztery lata S trzy połączy się z dwujezdniową, bezkolizyjną obwodnicą Głogowa. Formalnie nie będzie ona drogą ekspresową, jednak, jak nieraz mówiłem, uważam, że tego typu drogi powinny być oznaczone właśnie jako drogi ekspresowe. W takim standardzie powinna zostać wybudowana cała D K dwanaście czy też S dwanaście między drogą S trzy a drogą S pięć koło Leszna. Jednak niestety tak się nie stanie, bo obwodnica Wschowy jest planowana jako droga jednojezdniowa, co jest ogromnym błędem, bo już niedługo konieczne może okazać się przebudowanie tej nowej drogi.
Niestety, mimo że węzeł Głogów Zachód będzie łączył dwie dwujezdniowe drogi bezkolizyjne, to pomiędzy nimi zaplanowano rondo. Wykonawca prac ma przeanalizować dwie wersje węzła. Jedną, gdzie wszystkie główne relacje prowadzą przez to rondo i drugą uwzględniającą półbezpośrednią łącznicę ze wschodu na południe, co jest oczywiście słuszne. Ale aby przejechać z bezkolizyjnej S trzy od strony Legnicy na bezkolizyjną D K dwanaście w stronę Głogowa, trzeba już będzie przejechać przez to rondo. Jest to zupełnie niezrozumiałe, zwłaszcza że budowa łącznicy dla tego kierunku byłaby o wiele łatwiejsza i tańsza niż to, co planowane jest w kierunku przeciwnym. A według prognoz ruchu skręcać w tej relacji będzie podobna liczba pojazdów na godzinę, co jechać prosto po drodze S trzy. Więc wyobraźmy sobie, że to na głównej jezdni S trzy, gdzie ruch ma być tak samo duży, postanowiono zaprojektować rondo, aby zrozumieć, jak absurdalne jest to rozwiązanie. Projektowanie ma rozpocząć się w najbliższych miesiącach, więc jest to ostatni moment na refleksję. Ostatni jak na razie węzeł na połączeniu S trzy z innymi drogami najwyższej kategorii to Legnica Południe, gdzie trasa krzyżuje się z autostradą A cztery. Tu, podobnie jak na węźle Jordanowo, węzeł został wykonany jako podwójna trąbka. I o ile węzeł Jordanowo miał przesłanki, żeby go wybudować w takiej, a nie innej formie, to ten węzeł nie musiał być budowany z miejscem na punkt poboru opłat, bo nigdy taki nie był potrzebny. Jednak tak się stało i zamiast jechać z S trzy na A cztery lub odwrotnie przez łącznicę bezpośrednie lub półbezpośrednie, musimy po nim strasznie kluczyć. Jednak co ciekawe, w ramach rozbudowy autostrady A cztery do trzech pasów ruchu węzeł zostanie przebudowany, mimo że jest nowy. Szkoda, że nie myśli się od początku o takich rzeczach. Docelowo powstanie jeszcze jeden węzeł na połączeniu S trzy z inną drogą ekspresową. Będzie to węzeł o roboczej nazwie Bolków Północ. Zostanie do niego w przyszłości doprowadzona droga ekspresowa S pięć od strony Świdnicy i Wrocławia, a poniekąd także Wałbrzycha. Natomiast od zachodu będzie można dojechać do niego od strony Jeleniej Góry, skąd planowana jest budowa nowego przebiegu D K trzy, która niedługo zapewne zmieni numer na D K pięć. Z wyjątkiem jednojezdniowej obwodnicy Bolkowa, która już istnieje, nowa trasa będzie drogą dwujezdniową z jednopoziomowymi skrzyżowaniami. Pozostałe węzły, jak to jest w większości krajów Europy, powinny być oznaczone takim symbolem, który oznacza, że po zjechaniu z autostrady lub drogi ekspresowej, po której jedziemy, dalszą jazdę będziemy kontynuować drogami niższych kategorii. Obecnie w ciągu całej S trzy znajduje się szesnaście par parkingów po obu stronach, więc wypadają one średnio co dwadzieścia siedem kilometrów. Według przepisów w Polsce parkingi powinny być co piętnaście do dwudziestu kilometrów. Największa przerwa pomiędzy parkingami znajduje się między mopem Popowo na południe od Skwierzyny, a mopem Marwice na północ od Gorzowa. Odległość między tymi parkingami to czterdzieści cztery kilometry. Wzdłuż S trzy są zarówno parkingi pierwszej kategorii, gdzie jest jedynie parking i toaleta, sporo jest parkingów kategorii drugiej, gdzie są stacje paliw i restauracje, a także kilka, gdzie możemy dodatkowo przenocować w motelu.
Historia. Pierwotnie trasa miała zostać zbudowana jako autostrada A trzy. Miała być obok A jeden jedną z dwóch autostrad poprowadzonych południkowo. Planowano wybudować ją w przebiegu podobnym do tego, w którym ostatecznie powstała S trzy, choć były też pewne różnice, na przykład według pierwotnych planów A trzy miała omijać Legnicę od wschodu, a nie od zachodu. Z biegiem czasu uznano, że po trasie będzie poruszało się relatywnie mało pojazdów w porównaniu z innymi planowanymi autostradami w kraju, więc zdecydowano o zmianie kategorii z A trzy na S trzy. Tu należy zaznaczyć, że docelowo w Polsce wszystkie autostrady były planowane jako płatne, a drogi ekspresowe nie. Pozostałością po planowanej A trzy są miejsca po kolumnach alarmowych pomiędzy Szczecinem a Gorzowem. Dodatkowo na tym fragmencie jest bardzo mało węzłów drogowych, a łuki poziome i pionowe są bardzo łagodne. Jednak, jak powtarzam w wielu filmach, podział na autostrady i drogi ekspresowe w naszym kraju jest sztuczny. Należy tu zaznaczyć, że w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku planowano autostrady jako najwyższą kategorię dróg, a drogi ekspresowe miały być dużo gorsze. Dozwolone były na nich jednopoziomowe skrzyżowania, a także znacznie częściej miały one tylko jedną jezdnię z jednym pasem ruchu w każdą stronę. Jednak z biegiem czasu to się zmieniło i teraz rozróżnienie autostrady od drogi ekspresowej na pierwszy rzut oka jest ciężkie do stwierdzenia, z kilkoma wyjątkami, jak na przykład jednojezdniowe odcinki S jeden czy S dwadzieścia dwa, które faktycznie powinny pozostać oznaczone jako drogi ekspresowe. Natomiast jeżdżąc po wielu krajach Europy, można śmiało powiedzieć, że właściwie w każdym europejskim kraju nasza S trzy byłaby oznaczona jako autostrada A trzy. A z racji tego, że obie kategorie różnią się małymi szczegółami, to albo wszystkie drogi najwyższej kategorii powinny być albo płatne, albo wszystkie bezpłatne, bo obecny system, gdzie płacimy tylko za fragmenty A dwa i A cztery, jest niesprawiedliwy i mocno krzywdzący. Dodatkowo koniecznością jest, aby na drogach ekspresowych były niebieskie, a nie zielone tablice. Pierwszym fragmentem drogi S trzy była ówczesna droga E czternaście od węzła Rzęśnica do wsi Rurka. Odcinek dwujezdniowy otwarto w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Był on zbudowany w ówczesnym standardzie dróg ekspresowych, były na niej skrzyżowania jednopoziomowe oraz przejścia dla pieszych. W latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku oddano odcinek od wsi Rurka do Goleniowa. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym oddano do ruchu drogę z Sulechowa do Zawad wraz z nowym mostem nad Odrą jako drogę ekspresową jednojezdniową z rezerwą pod dobudowę drugiej jezdni. Następnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku oddano do użytku obwodnicę Zielonej Góry, Zawady i Raculi wraz z dwoma węzłami, obecnie Zielona Góra Północ i Południe. Południowy fragment obwodnicy Nowej Soli oddano do użytku w pierwszej połowie dziewięćdziesiątego ósmego roku. Te fragmenty powstały jako jednojezdniowe. Na kolejny odcinek trzeba było poczekać aż do roku dwa tysiące trzeciego. Wtedy oddano jednojezdniowy odcinek obwodnicy Gorzowa Wielkopolskiego długości dwóch i pół kilometra. W podobnym czasie oddano jednojezdniową obwodnicę Wolina długości dwóch i sześciu dziesiątych kilometra.
W dwa tysiące szóstym roku oddano dwa jednojezdniowe odcinki, obwodnicę Międzyrzecza długości sześć i pół kilometra oraz niespełna kilometrową obwodnicę Sulechowa. W dwa tysiące siódmym zakończono remont generalny wspólnego odcinka autostrady A sześć i trasy S trzy od węzła Klucz do węzła Kijewo długości ośmiu kilometrów. W tym samym roku oddano dziewięć i pół kilometra jednojezdniowej obwodnicy Gorzowa Wielkopolskiego. W dwa tysiące ósmym roku oddano dwa kolejne odcinki jednojezdniowe, obwodnicę Międzyzdrojów długości trzech kilometrów oraz obwodnicę Nowej Soli długości piętnastu kilometrów. W dwa tysiące dziesiątym roku oddano długi, bo aż osiemdziesięciojednokilometrowy fragment od węzła Gorzów Wielkopolski Północ do węzła Klucz, gdzie S trzy łączy się z A sześć. Tu nastąpiła zasadnicza zmiana, bo cała droga została wybudowana od razu w przekroju dwujezdniowym. W dwa tysiące jedenastym roku oddano S trzy w okolicy Parłówka długości cztery i dwa dziesiąte kilometra. W dwa tysiące dwunastym oddano czterokilometrową obwodnicę Miękowa. Rok później oddano kolejny długi dwujezdniowy odcinek, tym razem od Międzyrzecza do Sulechowa długości czterdziestu trzech kilometrów. W dwa tysiące czternastym oddano trzydzieści siedem kilometrów z Gorzowa Wielkopolskiego do Międzyrzecza. Spowodowało to dość niestandardową sytuację, a mianowicie od Szczecina do Zielonej Góry mogliśmy już przejechać S trzy, która była prawie w całości dwujezdniowa, ale tam, gdzie stanowiła ona obwodnicę miast, to na krótkich odcinkach dostępna była tylko jedna jezdnia, a po minięciu miasta znów pojawiały się dwie jezdnie. W dwa tysiące szesnastym oddano drugą jezdnię obwodnicy Międzyrzecza długości sześć i pół kilometra, a w dwa tysiące siedemnastym drugą jezdnię obwodnicy Gorzowa Wielkopolskiego długości dwunastu kilometrów oraz drugą jezdnię obwodnicy Sulechowa do Zielonej Góry długości trzynastu kilometrów. W dwa tysiące osiemnastym roku oddano do użytku rekordowo długi odcinek, bo aż stu dwudziestotrzykilometrowy od Zielonej Góry aż do Bolkowa, z wyłączeniem odcinka od Polkowic do Lubina, na którym konieczna była zmiana wykonawcy z powodu ogromnych opóźnień w budowie prowadzonej przez włoską firmę Salini. Ten czternastokilometrowy odcinek został ostatecznie oddany trzy lata później, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W tym samym roku oddano do użytku dwadzieścia dwa kilometry dwujezdniowej S trzy od Brzozowa do Miękowa. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zakończono przebudowę drogi od Goleniowa do węzła Szczecin-Dąbie. Pomiędzy Rzęśnicą a Dąbiem zniknęły przedwojenne betonowe płyty, które były w użytku przez zawrotne osiemdziesiąt cztery lata. Natomiast pomiędzy Goleniowem a Rzęśnicą zniknęło przejście dla pieszych i jednopoziomowe skrzyżowanie. Były to ostatnie takie miejsca w Polsce na drodze ekspresowej. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku oddano piętnastokilometrowy fragment z Kamiennej Góry do Lubawki. Dziś natomiast udostępniono szesnastokilometrowy fragment z Bolkowa do Kamiennej Góry. Do pełni szczęścia brakuje otwarcia północnego fragmentu trasy S trzy ze Świnoujścia do Troszyna długości trzydziestu kilometrów. Oddanie nastąpi albo pod koniec tego roku, albo na początku przyszłego. Wtedy cała S trzy zostanie otwarta, oprócz wspomnianego fragmentu przy samej granicy, który będzie czekał na otwarcie D jedenaście po stronie czeskiej. Więc można powiedzieć na końcu: Czesi, zjedzcie knedliki, wypijcie piwo i zabierzcie się do pracy przy budowie D jedenaście.
Dziękuję za uwagę. Ogromne podziękowania dla firmy PORR, a szczególnie dla pani Marty Czerwińskiej. Scenariusz tradycyjnie pomógł mi napisać Krzysztof Kleiner, za co serdecznie mu dziękuję. Pozdrawiam, Radek.